Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zdążyliście zauważyć, będziemy sadzić bataty. Dlaczego? Iż gdyż ponieważ jeszcze nie było zimnej Zośki, a ja już sadzę bataty, ponieważ pędziłam je w styczniu. I to jest moja najdorodniejsza sadzonka batata, jaką wyhodowałam. No i no widzicie, że ona już trochę marnieje, te listki takie się nie tego robią, więc stwierdziłam, że ona lepiej będzie sobie radzić na rabacie, niżeli dalej w donicy. I co? I radziłam się wszystkich ludzi, łącznie z moją mamą, która nie jest żadnym autorytetem ogrodniczym, a wręcz przeciwnie. Moja mama mówi czekać, ale moja babcia, która jest ogrodnikiem z zawodu, mówi sadź to, ewentualnie przykryjemy, więc mając do wyboru zmarnowanie roślinek w donicach, a zmarnowanie roślinek podczas zimnej Zośki, wybieram to drugie, bo wtedy może mi przeżyją, a wtedy też może mi przeżyją, ale będą zdechnięte. A jest nadzieja, że zimna Zośka w ogóle nie przyjdzie i trzymajmy za to kciuki. Także tak, sadzimy bataty. I gdzie sobie wymyśliłam bataty? Bataty sobie wymyśliłam tu, w miejscu, gdzie było moje zeszłoroczne oczko wodne. Ono zostało przeniesione tam, do roga rabatki. Dlaczego? Ponieważ tam jest dużo cienia i mam nadzieję, że ono nie będzie się tak glonić strasznie i obrzydliwie. A bataty będą na środku, ponieważ na środku nie mam jeszcze nic posiane ani posadzone, a nigdzie indziej nie mam na nie miejsca. Także tak. Deseczki. Dlaczego mam deseczki? Bo przykrywam sobie to gumolitem, jak jest za mocne słońce, żeby mi nie wysychała ziemia, ponieważ siałam. I jak siałam, to nie mam czym tego wyściółkować, choć może piach? Co wy o tym myślicie, żeby tak delikatnie zrobić warstwę piachu? To jest myśl. To trzeba przemyśleć. Także tak, mniejsza, bierzemy się do roboty. Mam też sadzonki mięty pieprzowej, które wywaliły mi się kilkakrotnie i już nie wyglądają tak ładnie jak chwilę wcześniej. Ale dobra, odłożymy je na bok i zajmiemy się tymi batatami. Batata jednego też wywaliłam. Myślałam, że coś mi w końcu wschodzi na tej rabacie, co siałam ostatnio, na filmie, który muszę wam zmontować. Ale jednak przemyślałam sprawę i to nie są moje roślinki, które siałam w tym roku, tylko jest to zeszłoroczny ogórecznik, który sam się posiał. Więc zaś będzie cały normalnie beczkę Cała beczka inaczej. Gnojówki z ogórecznika. Zeszłorocznej i tak nie zużyłam zbyt wiele, także będzie kolejna beczka do zużycia. Dwie sadzonki już mi wypadły i to takie dość ładne. Czemu? Nie mam pojęcia. I w sumie nawet się nie domyślam. Ale co? Ale mam jeszcze dwie takie małe i może jeszcze z tych bulw coś się naciągnie. Są tam jakieś zalążki, ale one się do życia zbyt wartko nie kwapią, także nie wiem, czy cokolwiek będzie jeszcze, ale no dwie rosną, więc wyszło mi na tyle samo, że dalej mam 8 sadzonek. Myślałam, że będzie więcej troszkę. Tu mam całą tą ściółkę z zeszłego roku, jaką ściółkowałam całą rabatę, zgrabioną w jedno miejsce właśnie tego oczka wodnego, ponieważ była tu dziura. A że ja brałam też w tym roku ziemię z tej rabaty do donic, no to musiałam też jakoś zaklepić tą dziurę i zgrabiłam do jednego miejsca. I żyje, i rośnie, i ma się świetnie wszystko. Tak szczerze to nie, ale mam nadzieję, że tak będzie. Dżdżowniczki moje kochane, przywitajcie o tą nową koleżankę, panią Batata. Chciałam ładnie z bryłą korzeniową, ale batat nie chciał. Zrobimy tak, jak ludzie robią z ziemniakami, czyli przysypiemy je troszkę wyżej, ponieważ one są bardzo wyciągnięte, mało krzaczaste, a niech sobie wypuszczą więcej korzeni. Więc zrobimy taki stożek, taki o. Może zgniją, może nie. Nie wiem, to jest mój drugi raz, w którym uprawiam bataty, bo za pierwszym razem pędziłam je w maju. Było trochę batata, ale se nie zjadłam. A to, co próbowałam przezimować, to zgniło. Także to jest moja druga próba. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Albo że cokolwiek z tego będzie. Jeden wsadzony. Powiem wam, że mimo, że jest susza, no to ta moja ziemia na tej grządce jest bardzo fajna. W sensie wiem, że w lato będzie źle, więc mam nadzieję, że do lata te moje wszystkie roślinki zdążą wykiełkować i będę sobie je mogła jakoś, wiecie, pomijać ściółką i zacząć to ściółkować, żeby ziemia nie przesychała. I wiecie, jak to jest na grządkach podwyższonych, tak trochę, no.
Więc mam nadzieję, że wykiełkuje wszystko, podrośnie na tyle, że ściółka ich nie zagłuszy. To też będzie fajne ze względu na to, że co? Że chwasty nie będą się wybijać i nie będą mi mylić roślin, tak? I przypadkiem sobie nie wyrwę kwiatka mojego, na którego czekam pół życia. Głęboka dziura. Jestem ciekawa, czy potem wykopię te bataty w ogóle, <laughs> czy będą po prostu za głęboko w tej grządce. Ale pod spodem, pod tą grządką już nie ma takiej fajnej ziemi, ponieważ ja jej nie robiłam od podstaw. No i poza tą warstwą czarnej ziemi, którą ja zrobiłam, jest jakaś badziewna z kamieniami. Także tak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Staram się nie wciepywać im tu z tej słomy, ale takie właśnie upatulić ziemią i dopiero potem na to ta słoma zgrabiona. Hakuna patata to nie byle bzik. Hakuna patata to kartofle w mig. I już się nie martw, że zreci dzik. Hakuna patata. Nie wiem, jak głośno mam mówić, żeby ładnie brzmieć w mikrofonie. Czy mam mówić sobie tak cicho, normalnie pod nosem mruczeć? Czy jednak mam się bardziej drzeć? Na razie wybiorę tą pierwszą wersję, ponieważ ludzie mnie podsłuchują. Wiecie, przez telefon mnie podsłuchują. O, masakra. Dobra. O. Jadłam obiad. Nie muszą mi włosy do buzi włazić. Tak, ponieważ nagrywam. A, i włazisz w kadr.
Nie zauważyłam. I nawet nie zauważyłam tego mikrofonu, który masz na łbie.
No widzisz. Także tak. Robimy dziurę, tu mi jakiś korzeń sterczy. Mlecz. Mnóstwo mleczy mi się tu posiało. A wiecie, co jest najgorsze? Że mam osty. Osty na rabacie. Nie wiem skąd, po co i na co, ale mam osty.
A ja nie bardzo chcę. Co ja mam teraz zrobić? O ty dziadu. Jak ja cię teraz wyciągnę? O! O! Mam dżdżownicę. Rączki do góry. Ziomeczku. Także tak. 6 batatów wsadzone. Ja jestem z siebie dumna. Teraz niech rosną i dają plony. Także tak. Co? Mam nadzieję, że te siewki, co tu siałam, też wylezą w końcu. I co? Nie wiem, co jeszcze. Trzeba je podlać. Bataty trzeba podlać. Wyglądają lepiej, jak się je wsadziło do gruntu. Nie takie bezdomne chaszcze czy coś. A ta doniczka byłaby dobra chyba, żeby przykryć rabarbar. Przykryjemy nią rabarbar, bo akurat jesteśmy na miejscu. Łabałbarze, dostajesz nowe nakrycie głowy. O, proszę bardzo. Czyli tak się prezentują moje bataty. Tam te małe doniczki to jest właśnie ta mięta pieprzowa. Tutaj rośnie szczypiorek. Patrzcie, jak urósł, odkąd nagrywaliśmy film o sianiu. Fajny jest, super. Bardzo mi się podoba. No i co? No i myślałam, że mi wychodzą roślinki, które siałam. Czyli to coś. Ale wiecie, co to jest? Co ja kurde zrobię z tym ogórecznikiem? Chyba zakiszę. No i co? I sobie tu przeorałam, bo sobie siałam warzywa i wyrósł ost. Więc musiałam wyorać, bo mlecz też wylazł. A moja nowa oczko wodna miejscowa jest tu. I muszę tu dolać chyba wody niedługo. A tu jest czosnek niedźwiedzi. On się miał trochę źle, bo on powinien być w bardziej zacienionych miejscach, więc przez to stwierdziłam, że będę przykrywać tą rabatę. No ale teraz jest pochmurno, był wczoraj podlany i się zebrał i wygląda teraz ładnie. Także trzymajcie kciuki, żeby zakwitnął i mi się wysiał, bo potrzebuję w cholerkę dużo czego? No oczywiście, czosnku niedźwiedziego.
A tutaj jest mój pigwowiec, który jeszcze nie kwitł. A drugi roczek ma. Ale jest piękny, zielony. A więc, czy przyszła zimna Zośka? Oczywiście, że tak. Czy moje bataty przeżyły? O dziwo, tak. Czy wyglądają dobrze? No, tego to bym o nich nie powiedziała. Ale zobaczcie sobie sami. Mimo wszystko żyją, tak? Więc być może, tak ciut teoretycznie, niekoniecznie prawdziwie, może coś z nich będzie. Zarośnięte jak bezdomne. Trochę liście im przymroziło albo spaliło od agrotkaniny, którą je przykrywałam. Tutaj pęd też jakiś taki zmumifikowany, ale no patrzcie, liście mają. Jakoś sobie radzą, żyją. Tu nawet nie wiem, czyj to pęd, taki długi. No, więc chyba nie jest tragicznie. Tutaj dosadzałam w innym momencie tą sadzonkę. No ale patrzcie. Takie może coś z nich będzie, no nie? Nie wiem. Chyba że je chwasty zarosną i zduszą, więc zdechną przez chwasty. Wysiały mi się szparagi z nasion i żyją. Tu mam karczocha. On też był wysiewany na rabatę i żyje po tych mrozach, także Więc powiem wam, ten rok, jeżeli chodzi o przymrozki, to nie jest wcale taki zły. Bo ja w zeszłym roku płakałam nad czereśnią, a w tym roku ja już jadłam, ja już sobie pojadłam, orzechy nie zmarzły, będzie można zrobić nalewkę. Bataty przeżyły na rabacie mrozy. Nie zawsze je okrywałam, przyznam się szczerze, ale przeżyły. Drzewka mi się przyjmują. Pomidorki pięknie rosną na rabacie, a teraz są u nas takie deszcze non-stop. I te pomidory widać, że nie łapią jeszcze zaraz. Także nadzieja jest. Wiem, że te cebulowe jednak dają radę właśnie przy pomidorach i wspierają je mocno, bo w zeszłym roku jak wyrwałam czosnek i cebulę, to od razu złapały pomidory zgniliznę i grzyba i co ino. A teraz, no, ja mam bardzo duże nadzieje. Nie wiem jak wy, ale mam bardzo duże nadzieje i mam nadzieję, że się nie pomylę. Zapraszam was na ten film albo na tu kanał i wybierzcie sobie coś innego, co was interesuje. Ja będę bardzo wdzięczna, jeżeli pozostawicie po sobie cokolwiek. Cokolwiek, naprawdę. Może być emotka obornika w komentarzach nawet. Papa.